Okej, siema wszystkim, witam ponownie. Zacząłem trochę w innym miejscu, bo mi się trochę save skopał. A nie miałem wcześniejszego save'u. O dobra, tu trochę się pozmieniało, bo jak widzicie, tutaj walkę toczyłem z tymi trzema gościami. I tutaj jest przejście dalej zapewne. Dużo, dużo nie ominęło się, znaczy dużo tego, co nie nakręciłem, to dużo tego nie było. Przepraszam za jąkanie. Dobra, a teraz zacznijmy eksplorować te lokacje. Dobra, za tą beczką coś jest. Jakiś schoweczek, więc zajrzymy do niego. Jak kurna się pozbędziemy tej beczki. Dobra. Jak nie tak, to standardowymi metodami to się pozbędziemy jej. No i po problemie. A kurna. <laughs> Dobrze, że Gordon Freeman nie ma choroby klaustrofobicznej. Bo by już miał pełne gacie. A! Tego zombie! Pierwszy zombie na naszej drodze. Kurde, nie spodziewałem się, że tu będzie. O, i granaty. Jak miło. Warto tutaj eksplorować każde pomieszczenie, każdy schowek. O, się znajdują naprawdę fajne rzeczy. Zresztą, jak widzieliście. Pa. To mi zrobił surprise'a. Ten gościu. Nieźle. Dobra, a jeszcze jedną rzecz muszę sprawdzić. Mianowicie te kanały wentylacyjne. Co tu będzie? Kurna, te robociki głupie? Kurna, najgorsze jest, jak w takich pomieszczeniach są głupich. Ciężko z nimi walczyć w takich pomieszczeniach. O, jesteśmy po drugiej stronie tych krat. Pamiętacie, jak tam byliśmy? No ja pamiętam. O, jest jakiś schowek. I dużo staffu. Tak, eksploracja ważna rzecz w tej grze. Mimo że to jest zwykła strzelanka. Ale jest tu dużo rzeczy, które za pierwszym podejściem, czyli znaczy za... Kurde, gdzie? A ten też mi zrobił surprise'a. Sorry, trochę go nie zauważyłem, dlatego tak mi słabo poszło z nim. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, szybki save i ruszamy. No, trochę popływamy.
Dobra, czas zasięgnąć powietrza. Znaczy zaczerpnąć. <laughs> Zasięgnąć też. Po co kurna takie coś tutaj zrobi? Nie wiem. Żeby ktoś tu mógł lecieć? No nie, jakieś głupie to jest. Dobra, tu jest chyba wyjście. No, pięknie. Można ruszać dalej. A kurna, to oślepiające głupie coś. Jak ja tego nie znoszę. Dobra, robimy szybkie wczytanie, bo trochę zlamiliśmy w tym momencie. Dobra, tędy, tędy. Zaczerpniemy powietrza. Teraz już znamy drogę, więc nie będzie żadnego problemu. A zresztą już wcześniej znałem drogę. No i ta gra jest taki gniowa, że mało jest takich miejsc, gdzie można się zgubić tutaj. A, dobra, tędy. Giń. No dobra, głupio mówić giń do robota. Ale ja tak po prostu robię. Dobra, gdzieś tu nas ostrzelali z tamtej pozycji. A, surprise wam się nie udał tym razem, co? Dobra, tu jest ta wciągarka, której już ani śladu. Znaczy dobra, jest ślad. <laughs> Tylko tak sobie powiedziałem. Dobra, bodajże... Giń. Fire 1. A dobra, mamy kolejnego robocika z głowy. A dobra, szybki zapis. I jedziemy. A, wciągarka i trochę pary, które nas może uszkodzić. Łe, wpadłem w pułapkę. Fuck. Ale w głupio wpadłem. Ja nie mogę. Ale jestem głupi. Dobra, nieważne. Nie jestem jakiś mistrzem FPS-ów. Ale to chyba... Ale to co umiem, to chyba wystarczy, żeby wam pokazać całą tą grę.
Dobra, jedziemy. Dobra, Gordonowi Freemanowi nie straszna żadna głupia gorąca para. Jak kurna w tej grze będzie się mierzył z dużo groźniejszymi przeciwnikami. <laughs> Dobra, parę... Nie można powiedzieć chyba o parze, że jest przeciwnikiem. Tak po prostu stwierdziłem. Dobra, co tam jest? Jaka jest droga? Dobra, szukamy przejścia dalej. O, kolejna wizyta w wodzie. Staje się... Dobra. Dobra, co tu będzie? Czuję, że będzie gorąco. Dobra, mam nadzieję, że te beczki nas nie trafią. O nie! Fuck. Myślałem, że nas nie trafią, ale wybuch nas sięgnął, niestety. Dobra, zresztą próbowałem ich załatwić przed zrzuceniem tych beczek, ale jakoś nie wyszło. Giń. Ty pan, mówi ci, żebyś zginął. On się rusza. <laughs> Jakieś drgawki pośmiertne, czy co? Nie wiem. Zresztą, nieważne. Dobra, co tu jest? Kraty, a za kratami? Nic chyba. A, kurna, ciasny korytarz, czyli robociki, które już lecą na nas. Lecisz. No dobra, dawaj, chodź tu, soluwa. No. I nie waż się więcej podchodzić. A, kurna, następne. Jakie ustrojstwo, kurna. Trzeba je zezłomować. Złomować te chujostwo. Dobra, i można ruszać dalej. Chociaż ja myślałem, że nas od tyłu chce zajść. A, jednak chcą zajść od tyłu. <laughs> Chcieli znaczy. Ale im nie wyszło. O, miło. Skrzynki z zapasami. Zapewne zapasy kombajna. Bo kogoż by innego. O, kolejna wizyta w szybie wentylacyjnym.
A, dobra, trochę nam się spadło. Aha, duża ilość beczek. Zobaczmy, co da, jak je zniszczę. Dobra, nie patrzyłem dokładnie, ale chyba rozwaliłem większość tych robocików. Chociaż zostały 3. No mam nadzieję, że chociaż jednego, dwóch załatwiłem tymi beczkami. Chyba po to tu umieścili je twórcy. Dobra, jedziemy. Okej, tędy. Nie, chyba źle poszliśmy. Dobra. Gdzie tu teraz iść? Dobra, próbujemy innego przejścia. Dawaj, Gordon, dawaj. Dobra, trochę się pogimnastykujemy. Znaczy, Gordona pogimnastykujemy. My możemy najwyżej palce pogimnastykować. Dobra, coś tu trzeba zrobić. Bodajże nie wiem, co zrobić. A, gdzieś tu jest te pokrętło. O, właśnie. Aha, dobra. Stąd tutaj i tutaj. Bodajże tak trzeba zrobić. Dobra, zobaczmy, z której pozycji nam się to uda zrobić. Dobra, żebyśmy się nie spierniczyli z tego, bo upadek będzie bardzo bolesny. Ła! Ła, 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 ła. No nie, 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 trochę nie wyszło. No, nawet bardziej nam nie wyszło <laughs> niż trochę. Dobra, dawaj. A, Gordon, nie poddawaj się. Nie można się tak łatwo poddawać. Dobra, może zaskoczymy na jeszcze niższą rurę? To będzie lepiej. O, pięknie. Pięknie. Trochę akcji w stylu Prince of Persia. Ojej. Sorry. <laughs> Nigdy nie byłem w takich akcjach dobry. Chociaż wiemy, co zrobić dokładnie. Dobra. Z rury na rurę.
Dobra, i jeszcze niżej. Tym razem ostrożnie to zrobimy, żeby nie spaść. No, podnosi się woda. O, pięknie. To nam chyba pewnie coś da. I to pewnie da nam przejście dalej. Ale dokładnie nie pamiętam. Nowe robociki. Ach, te skrypty. Gincie. Nie ma dla was tu miejsca, kurna. Gdzie ty jesteś? Dobra, bodajże trzeba iść pod wodę. Ale zobaczymy. Już nie pamiętam trochę. Dobra, tu da się zniszczyć? Nie. Dobra, to tędy spróbujemy. O, tam coś jest. Aha, miło. <laughs> Aha, dobra, kolejna zagadka taka na myślenie. Dobra, ja już wiem, co robić. Trzeba się tam dostać, a...